Siemka eMKa, witam was na kolejnym odcinku serii od zera do Europejczyka. Obejrzymy sobie bardzo krótki film, bo to tylko pięćdziesiąt parę sekund i powiemy sobie o evencie, który już za chwilę będzie miał miejsce na serwerach, dlatego że spotyka nas ciekawa rocznica, mianowicie siedem lat Albiona. Także zapraszam.
Much can happen within a year in Albion. Perhaps after some hard work, you've finally managed to get yourself a full set of Tier eight gear. And perhaps some little rat bastard stole your gear while you were... <coughs> Sorry. Let's keep it professional. Maybe you've finished building up your territory. Or perhaps you've realized your ally isn't as good of a friend as you thought he was. It's time to take a break from your Albion adventures and join in on the festivities, where you can take out your aggression on some giant statues and calm yourself down with some cake. The Living Legacy event is here to celebrate the past with a fame bonus, unique rewards, and a badass firework launcher. Ooh, pretty.
I to by było na tyle. Mamy tutaj rozpiskę, będzie to trwało od dwunastego do trzydziestego na Europie oczywiście. Całkiem sporo, nie? Czasu. Tak, po obejrzeniu tego krótkiego filmiku możecie sobie przypomnieć, jak wyglądały poprzednie filmy z poprzednich lat, więc to nie jest nic nowego. Żywe dziedzictwo powraca. Pierwszy raz na Europie, o tak, ale już dwa czy trzy razy było na Ameryce normalnie, więc tak naprawdę znowu ten sam event, znowu ten sam odgrzany kotlet, bo tak naprawdę mamy znowu te pomniki, które będą sobie biegać po mapie, tyle że dodadzą jakieś tam nowe w związku z poprzednimi sezonami. Tak, bo to są przecież wspomnienia zwycięzców sezonów. I do tego będzie oczywiście torcik, który daje nam piętnaście procent premii do sławy, nie P V P, na trzydzieści minut, czyli to jest co roku teraz tak naprawdę. Jest skórka do konia, rumak z okazji siódmej rocznicy. No to też co roku jest. Będziemy mieli fioletowy sztandar rocznicowy, co roku jest jakiś inny kolor, więc to też będzie. I Chrono Armata to już nawet szczerze to dużo osób ją po prostu ma. Więc po raz kolejny się pojawi. Z tym, że te rzeczy oczywiście są po prostu możliwe do wymiany, więc jeśli ktoś zdobędzie taką armatkę z tych mobków oczywiście, no to może ją sprzedać za jakieś fajne pieniądze, tak samo tego rumaka. Więc tutaj jeśli będziecie odwiedzać te mobki, to raz, że powinien fajny fame z nich być, po prostu. Na opence takie zwykłe będą biegać, które są dla solo graczy, dla małych grup, które będzie już widać, na całej mapie i takie gigantyczne, które będzie widać już z kilku map. Więc to jest taka różnica, więc one po prostu generują content P V P. I to jest spoko akurat, nie? Że wokół tych pojemników, ze względu na to, że one jakieś tam nagrody mają, które faktycznie mogą być wartościowe, bo jednak na przykład taki rumak z okazji siódmej rocznicy, no to już jest coś, co jest unikatowe. Będzie coś kosztowało, no to ludzie będą chcieli o to walczyć, więc będą musieli walczyć też ze sobą, nie tylko z mobkami. Więc to akurat spoko, spoko, że dodają też nowe, że już nie będzie tak całkowitego powtórzenia, tylko coś tam się jednak zmieni. No i w sumie to tyle. Tak naprawdę to tyle. dwunastego lipca się zaczyna, y, razem z przerwą techniczną i z przerwą techniczną trzydziestego lipca się kończy. Takie dwa i pół tygodnia eventu. Więc pamiętajcie po prostu, nawet jeśli nie będziecie za bardzo brać udziału w obchodach rocznicowych Albionu, to pamiętajcie cały czas o tych torcikach, żeby po prostu sobie je brać. One zwykle tam na przykład kosztują trzy, dwa tysiące, w zależności od tego, jak dużo ludzie tego nadrobią, jaki drop w ogóle jest tych torcików. Zwykle jest duży, więc tam powiedzmy koło tych trzech tysięcy gdzieś tam w połowie eventu już cena krąży, nawet troszkę niżej czasami, a czasami troszkę wyżej, no w zależności. I teraz ta premia piętnaście procent to jest całkiem dużo. Weźcie sobie pod uwagę, że premia awalońska, którą musicie no, zrobić jednak tego dungeona, ma dziesięć procent. Zawsze możecie połączyć jedno i drugie, nie? Więc w sumie razem dwadzieścia pięć procent to już całkiem sporo. Więc jeśli ktoś chciał sobie podexpić, no to bierzecie kilka takich torcików do plecaka i jedziecie. I pamiętajcie, to się po prostu opłaca. Te torciki zawsze się opłacają. Wszystko poza tym, no to już w zależności, czy jesteście solo, czy duo, czy grupa, czy gildia jakaś duża, to polecam. Content jest ok, bo faktycznie można się pobić. Tak, i o to w tym chodzi. Można się pobić. Dobra, no to już wam nie zabieram więcej czasu. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. I oczywiście dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym evencie, czy uważacie, że powinno już się coś nowego pojawić, że co roku wrzucanie tego samego to trochę przesada, no z lekkimi modyfikacjami. Czy jednak uważacie, że ten content jest git i podoba wam się, że po raz kolejny jest ten content P V E, P V P na tej opence i to wam po prostu wystarcza. Dzięki, że wpadliście. Do następnego.